Cześć, witam wszystkich fanów Sapphire Technology Polska. Dzisiaj na tapecie gra Crysis 3. Przyglądamy się właśnie tej bodaj najbardziej oczekiwanej produkcji pierwszego kwartału 2013 roku. Być może to nawet będzie jedna z najlepszych gier 2013. Z pewnością jest to świetny benchmark, co zresztą widzicie. Grafika oczywiście zawsze jak na Crysisa przystało najwyższych lotów. Od razu walka z Cepidami. Może zmienimy sobie broń. O tak, ta z pociskami energetycznymi, ta, która pozwoli nam się pozbyć Cepidów. Fajnie, że panowie z Cryteca postarali się o te poszczególne konstrukcje leveli, dzięki temu świetnie wygląda to zarówno na otwartych terenach, jak i na zamkniętych, o czym przekonacie się w dalszej części naszego gameplayu. Bardzo, myślę, mocno rzucają się w oczy te trawy, które tutaj możecie też zauważyć, ale o tym może za chwilę. Najpierw kilka głów cepidom wypadałoby urwać, bo będą sprawiali mi problemy. O tak, przeładowanie oczywiście w takim momencie. Będą sprawiali problemy i ciężko będzie skutecznie o wszystkim opowiedzieć. Wracając do tematu, te trawy, które widzicie, nie dość, że ładnie prezentują się graficznie, to jeszcze stają się w pewnym sensie taką naturalną osłoną. Możemy przyczaić się spokojnie gdzieś za rogiem, możemy przycelować w cepida, ale z drugiej strony też sami przez to możemy stać się zwierzyną, bo przecież nagle gdzieś może z trawy taki kosmita wyskoczyć. Ta oprawa graficzna sprawia, że do rozgrywki jest nam potrzebny niezły pecet. Na całe szczęście my o wydajność martwić się nie musimy, bo akurat nasza platforma testowa składa się m.in. z karty graficznej Sapphire HD 7970 DualX i procesora AMD Bulldozer FX 8150. Teraz pójdziemy sobie do Psychola. On akurat w tej misji prosi nas o to, aby podczas jego rozmowy telefonicznej, tak chyba to można nazwać, bo myślę, że w 2027-30 roku, gdzie rozgrywa się mniej więcej w tych czasach fabuła Crysisa trzeciego, przez telefon rozmawiali, a może to były jakieś przekaźniki, jakieś elektroniczne komunikatory. No mniejsza o to, to akurat jest mało ważne w tej chwili. Jak widzicie, oczywiście też Crytec postawił na to, co było bardzo dobre w poprzednich częściach i w drugiej części, czyli te różne rozwiązania nano kombinezonu. Możemy sobie spokojnie włączyć ukrycie, możemy rzecz jasna włączyć pancerz, ale teraz pokażę Wam, jak z takiej fajnej pukawki, no nazwać to można CKM-em, takim wyrzutnikiem granatów jakby maszynowym, można eksterminować Cepidę.
Dowódco oddziału Romeo, Romeo 1. Droga ewakuacji Bravo niemożliwa. Pomóżcie! Nie ma innej? Kto to kurwa mówi?
Piękna polszczyzna w wykonaniu Psychola. To jest akurat bardzo dobre, że polski oddział EA postarał się, aby też właśnie i tym razem był pełny nasz rodzimy dubbing. To jest jednak to, co sprawia, że w grę gra się znacznie przyjemniej, no jeżeli jest to dobry dubbing, a akurat EA wiele razy dowiodło, że dubbingi robić potrafi. Tym bardziej dowiedli to właśnie przy okazji na przykład drugiego Crysisa.
Niestety nie czujemy już takiej całkowitej swobody, gdzie tak jak w pierwszym Crysisie mogliśmy sobie w tym sandboxowym świecie dowolnie podróżować. Teraz na przykład Psychol prowadzi nas od jednego punktu do drugiego. Z jednej strony możemy na to narzekać, ale z drugiej to przecież ostatnio te wszystkie gry akcji, FPS-y przyzwyczaiły nas do tego, że ktoś musi nami kierować. No i teraz Psychol będzie się zastanawiał, jak można wyważyć te wielkie drzwi. Z piąchy rady nie dam, jak widać, nawet pomimo mojego wypasionego nanokombinezonu, ale już jego łysa głowa na pewno coś wymyśli.
Nie dam rady otworzyć tego tunelu.
No raczej. Myśli, myśli i pewnie już coś tam w głowie zaświtało.
Kurwa dam. No chodź.
Przy okazji też bardzo pięknie operuje polskim językiem. No to pobiegniemy sobie i zobaczymy, co tam ciekawego nasz kolega Psychol wymyślił. Bardzo, myślę, adekwatna ksywka do tego, jak się zachowuje. Szkoda, że już z tego nanokombinezonu nie może korzystać. Dosłownie żywcem został zdarty z jego skóry, ale o tym myślę więcej dowiecie się, jeśli sami sobie zagracie w swoją kopię Crysisa. Zobaczcie też, jak pięknie wygląda to wszystko. Otoczenie oczywiście prezentuje się wyśmienicie, a my będziemy sobie wskakiwać na ten wózek, wagon, jak zwał, tak zwał. W każdym razie to będzie teraz bardzo efektowny moment, mocno też naskryptowany, poczujemy taki klimat Black Opsa, Call of Duty generalnie, więc możemy sobie podziwiać, jechać.
Jest pełno materiały wybuchowe.
Strzelać też możemy, ale w zasadzie to tylko niepotrzebne marnowanie amunicji, bo i tak nic nam to nie da. Nie mogliśmy z piąchy, to otworzymy wózkiem. Proszę bardzo.
O tak.
Od razu płynne przejście w taki moment zamkniętego terenu. Tutaj też zadbano o szczegóły, wszystko naprawdę prezentuje się bardzo dobrze. Wszystko, jeżeli chodzi oczywiście o ten cały teren, roślinność, o to, jak zaprezentowano porastanie tego terenu różnymi zielonymi ustrojstwami. Wszystko bardzo efektowne, to sprawia, że możemy mocno wczuć się w klimat gry, ale jednocześnie nie musimy się martwić o to, że coś stanie się nam albo psycholowi, bo przecież jak na samym początku praktycznie gry, a na takim etapie jesteśmy, coś mogłoby nam się stać. A teraz bardzo efektowny wybuch.
Nic mi nie jest, śmigaj!
No może teraz.
Korzystając z okazji, że nie widzimy praktycznie nic, myślę, że zaskoczy Was to, z jaką dbałością też panowie, którzy zaprojektowali CryEngine 3, sprawili, że można zobaczyć model twarzy. To, trzeba przyznać, jest bardzo, bardzo zaawansowana już technologia, która sprawia, że Crysis 3 znowu przez długie lata prawdopodobnie będzie benchmarkiem dla naszych komputerów. A dlaczego benchmarkiem? Myślę, że etap, który teraz zobaczycie, też dowodzi temu, że jest to zdecydowanie jedna z najładniejszych gier tego roku. Trochę pobiegaliśmy, poskakaliśmy, ale warto przyjrzeć się takiej rozgrywce właściwej. W grze zaimplementowano również pewne poboczne smaczki. To tyczy się na przykład takiego hakowania, gdzie musimy odpowiednio wciskać w czasie, który pozwoli nam właśnie dostać się do danego komputera czy jakiegoś palmtopa. Dzięki temu możemy zdobywać dodatkowe punkty do naszych osiągnięć rozwoju nanokombinezonu. To wygląda mniej więcej tak. Dzięki temu możemy na przykład szybciej biegać, możemy mieć mocniejszy pancerz, czy troszkę celniej strzelać do naszych wrogów. Generalnie bardzo to się przydaje, wszystko możemy sobie całkiem wygodnie zapisać i dzięki temu rozgrywka będzie przyjemniejsza i łatwiejsza. Ważne jest też to całe oznaczanie taktyczne wrogów. To nam pomoże w zasadzie podczas walki, bo może być tak, że troszkę problemów będzie, żeby wszystkich zauważyć, a jak sobie oznaczymy, to problemu nie będzie i żaden nas od tylca nie zajdzie, nie wsadzi noża w plecy i nie będzie strzelał z zaskoczenia. Dzięki temu też wrogowie w tym przypadku nie są to cepidzi, tylko żołnierze jednostki Cel są dla nas bardzo, myślę, oczywistym kandydatem do eksterminacji. Postrzelamy sobie na przykład z takiego pistoletu, który wypluwa z siebie naboje energetyczne, naboje elektryczne. To jest akurat moja ulubiona broń chyba właśnie w Crysisie trzecim. Dzięki temu możemy skutecznie walczyć nie tylko z cepidami, nie tylko z Cel, ale przede wszystkim właśnie szybciutko i w bardzo prosty sposób się wrogów pozbywamy. Projekt leveli wygląda bardzo dobrze, jest wiele broni, wiele ciekawych opcji, ale jeżeli będziecie chcieli jeszcze zobaczyć Crysisa trzeciego, dajcie znać. Może wówczas przyjrzymy się multi. Cześć!